Pocisk przeciwpancerny Hellfire będzie jedną z głównych broni śmigłowca, jest zdolny do zniszczenia każdej jednostki naziemnej, nawet najbardziej opancerzonej. Zasięg do ośmiu do dziewięciu kilometrów da sporo bezpiecznej przestrzeni pomiędzy własną pozycją a celem, takim jak wozy piechoty, czołgi, a także jednostki obrony przeciwlotniczej. Kiowa może przenosić tylko wariant Kilo, czyli nakierowany laserem. Przygotowanie do strzału zacznę od przestawienia Master Armów w pozycję ARM, czyli do góry. Następnie M M S przestawię w tryb forward, on jest tam widoczny, jest teraz w tym trybie. Ustawię również laser tak, żeby był uzbrojony. Teraz na lewym wyświetlaczu kliknę na przycisk M M S, żeby wyświetlić obraz z M M S-u. E, tutaj na spodzie mamy te potwierdzenie, że jesteśmy w trybie forward i teraz tym górnym przyciskiem zmienię tryb z dalmierza na wskazywanie laserem na kodzie A na jeden sześć osiem osiem. Pociski wybiera się naciskając przycisk Weapon Select Switch w lewo lub w prawo. Mam na dwóch pylonach Hellfire, więc nie ma znaczenia, w którą stronę. E, to przywoła stronę, e, która zawiera dane o Hellfire'ach i posiada również podkład z parametrami lotu. Po przestawieniu tutaj trybu Launch na manualny będziemy mieć symbologię, trochę więcej i teraz widoczne są tutaj jest CONTRAIN Box, który dla trybu Lock Before Launch wskazuje około czterdziestu stopni pola widzenia, status, status pocisków, ich pierwszorzędny oraz drugorzędny kod laseru podawane są tu jako litery, jest litera A, bo jesteśmy w trybie manualnym, sylwetkę pocisków, które można również zmieniać w trybie manualnym. Celownik M M S-u to jest ten, trój, ten plus, natomiast celownik głowicy to jest ten diament. Opcja CONTRAIN posiada dwa tryby. Normal oznacza, że pocisk zostanie wystrzelony tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wszystkie warunki potrzebne do wystrzelenia będą spełnione. Override pozwala nam wystrzelić pocisk, który nie spełnia jeszcze warunku. Na przykład nie, pocisk nie widzi laseru. Ważne jest oczywiście wtedy, żeby ustawić nos śmigłowca jak najlepiej w kierunku celu. Zmienię z powrotem się na normal. Opcja Launch przeskakuje pomiędzy różnymi trybami. Jestem teraz w trybie manualnym, który na-, najczęściej chyba będzie używany, bo wtedy wszystkie pociski wykorzystują ten sam pierwszorzędny kod, czyli tutaj mamy literę A. E, w tym trybie, tak jak wspomniałem, można przełączać się pomiędzy, e, pociskami, żeby je wybierać. Dodatkowe tryby tutaj wyświetlam, jakie są tam parametry, jeżeli chodzi o wystrzeleniu. Ważne jest, że tylko i wyłącznie w trybie standby możemy zmieniać kody laseru, e, pocisków. Opcja DELIVERY, czyli dostarczenia powiedzmy pocisku, zmienia tryb ataku. Podstawowy tryb Lock On Before Launch wymaga, aby pocisk przed wystrzeleniem widział laser z odpowiednim dla siebie kodem. To da mu także najlepsze kalkulacje odnośnie profilu lotu. O kolejnych trzech metodach wspomnę na końcu filmu. Tu możemy zmienić DELIVERY, będzie informacja błędu, ale o tym później.
Żeby wystrzelić, M M S jest włączony, jest w trybie forward. Na lewym wyświetlaczu wyświetliłem sobie stronę M M S-u, jest tutaj podświetlenie to forward. Jesteśmy w trybie ARM, czyli laser jest ustawiony, laser będzie pracował na literze A. Nacisnę teraz przycisk na prawym M F D, tutaj wid, żeby widzieć dokładnie to, co M F D na lewej stronie, czyli widok z M M S-u. Nacisnę teraz przycisk Manual Slave, przełączę się w tryb manualny, co pozwala mi poruszać M M S-em. Przesunę go gdzieś na jakiś tam cel, zwiększę oczywiście też potwie-, mm, przybliżenie, powiedzmy wybierzemy jakiś tam czołg. Teraz celownik M M S-u to jest ten mały krzyż tutaj, można go potwierdzić razem z krzyżem na lewym, e, wyświetlaczu, natomiast ten romb to jest, e, widok głowicy, e, pocisku. Warunki strzału ustawione są na normal, e, tryb strzału jest ustawiony na manual, a metoda dostarczenia jest ustawiona na, e, lock on before launch, czyli najpierw będziemy musieli wskazywać laserem cel. Pocisk, który będzie wystrzelony najpierw, ma ustawione tutaj informację ready. Póki co constraint box jest rysowany linią przerywaną, więc pocisk powiedzmy nie widzi jeszcze odpowiedniego kodu laseru i nie może być wystrzelony, ponieważ constraint ustawiliśmy na normal. Naciskając teraz przycisk laseru, e, mierzymy oczywiście odległość do celu, ale co jest najważniejsze, ten box z, stał się teraz, e, stałym, znaczy no ma linię ciągłą, więc mamy warunki spełnione do wystrzelenia. Status pocisku powinien się zmienić tutaj na track, jest informacja T R K, więc poprawnie widzi tą wiązkę laseru. E, Range to target pokazuje odległość do celu, czyli mamy pięć tysięcy sześćset metrów. E, Ta wartość to jest, em, time of flight, czyli jak długo będzie leciał Hellfire do celu, czyli około dwudziestu sekund. Trzeba pamiętać, żeby laser cały czas pracował po to, żeby pocisk widział ewentualnie wiązkę i naprowadzał się na nią. Teraz, żeby wystrzelić pocisk, trzeba nacisnąć drugi detent na, e, spuście, e, i poczekać około sekundy, aż pocisk zos-, zostanie wystrzelony, czyli naciskam przycisk. Pocisk został wystrzelony. Laser oczywiście cały czas pracuje. Smuga dymu. Ok, przestawimy nawet teraz M M S na inny cel. osiem sekund do uderzenia. I mamy splash. Y, laser oczywiście można teraz wyłączyć. Po wystrzeleniu pocisku zobaczcie, że constraint box jest teraz przerywaną linią rysowany. To nie jest dlatego, że laser nie wskazuje celu, tylko to oznacza, że kolejny pocisk wyszukuje ten laser i około oś-, po ośmiu sekundach mniej więcej on znajdzie ten laser i faktycznie ten constraint box jest z powrotem ustawiony jako ciągła linia. Więc to nie jest absolutnie błąd. O, przestrzeliłem. Trzeba pamiętać, że kod laseru w M M S-ie jest czymś innym niż kod laseru, który definiuje się w pocisku. Ten pierwszy służy do nakierowania uzbrojenia, ten w pocisku służy do wyszukiwania takiej częstotliwości, atakowania pozycji wskazywanej przez ten promień.
Jeżeli pocisk ma być kierowany przez własny M S, te dwa kody muszą być takie same, czyli te literki muszą się zgrać. Natomiast grając na serwerze można zmienić obydwa kody, ponieważ kod jeden sześć osiem osiem, czyli ten domyślny, może być używany przez inne jednostki w obszarze działań. Żeby zmienić kod M M S-u, trzeba nacisnąć przycisk Laser Code, czyli ten okrągły tutaj, pokaże się lista z kodami. Możemy na przykład wybrać literę B i teraz tą literę B z jeden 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 możemy zrobić clear i wpisać jeden sześć siedem siedem Enter. Teraz jeżeli jeszcze raz nacisnę ten przycisk okrągły i nacisnę literę B, mam jeden sześć siedem siedem. Natomiast żeby zmienić kod laseru w pociskach, wymagane jest najpierw przełączenie się trybu na standby, czyli z tego trybu manualnego przechodzimy na Norm, Ripple, Standby. Jesteśmy teraz w trybie standby. Następnie trzeba nacisnąć przycisk Weapon Select Switch do góry, co włączy stronę konfiguracyjną. I tu mamy teraz, e, przycisk, e, kodów, e, priorytetowych, pierwszorzędnych i, e, drugorzędnych. Jeżeli go nacisnę, możemy wprowadzić, że na przykład chcemy, żeby pierwszorzędnym, e, pierwszorzędnym kodem była litera B. Naciskam Enter, mamy literę B, a drugorzędnym możemy zrobić na przykład G i Enter. Teraz widzimy, że, e, jest tu i B, i G. Teraz jeżeli przełączę się z powrotem na Hellfire'y, przełączę się w tryb manualny, to mamy tutaj literę B. Ta metoda, powiedzmy, podstawowa, czyli Lock on Before Launch, wymaga, aby pocisk najpierw znalazł poprawny kod laseru, aby mógł być, e, wystrzelony. Pozostałe trzy metody potrzebują jednak, e, utworzenia punktu referencyjnego, o czym w sumie opowiem w osobnym filmie. Natomiast można tych innych trybów używać, przełączając opcję Constrain tutaj na Override, czyli wymusić po prostu strzał. Teraz na przykład możemy wybrać metodę Direct i mamy teraz informację, że Hellfire Minimum Range bla bla bla. To się dzieje dlatego, że mój pierwszy punkt, który jest punktem referencyjnym, czyli waypoint pierwszy, znajduje się trzysta metrów ode mnie. Jeżeli wybiorę kolejny waypoint, który jest już pięć kilometrów ode mnie, ta, ta, ta marker po prostu zniknie. Metoda Direct, którą teraz oznaczyłem, bezpośrednio wystrzeli pocisk, tak że on leci przed siebie, co przyda się, kiedy wroga jednostka jest blisko. Natomiast na przykład, e, low lub high, e, powoduje, że pocisk inicjalnie wzlatuje na dużą wysokość, co umożliwia pokonanie większego dystansu, czy tam atak nawet z góry, co przyda się, jeżeli wrogie jednostki oznaczone są, otoczone są przeszkodami jak budynki, drzewa, czy nawet wzgórza. Te metody użycia broni przed wskazywaniem laseru mogą także się przydać, aby wystrzelić pocisk szybko albo z ukrycia, gdzie inna jednostka z bezpiecznego miejsca będzie go nakierowywać. Wybiorę więc na przykład metodę nie high, tylko, e, low i teraz jeżeli włączę laser, to automatycznie system przestawia się w lock on before launch, dlatego że, e, Hellfire widzi pocisk, ale wyłączę laser, jesteśmy w trybie low i mogę wystrzelić pocisk. Poszedł i dopiero teraz włączyć laser i pocisk powinien by być nakierowywany na cel.
Pocisk może atakować cele ruchome, gdzie skorzystać można z trybu Point Track. W opisie link do filmu o M M S-ie i również o tym podtrybie, czyli mogę nakierować sobie M M S tutaj na poruszającą się jednostkę, zbliżyć sobie i nacisnąć teraz Point Track. Jest, M M S prowadzi ten punkt. E, jeżeli nacisnę laser, mamy constraint box, jest pełny, ok, strzelam. Pocisk powinien trafić ten cel. Możliwe jest wystrzelenie kolejnego pocisku, kiedy pierwszy jeszcze nie zniszczył celu, trzeba tylko szybko przestawiać M M S po prostu na drugi cel. Po wystrzeleniu tylko M M S musi wystawać poza jakąś tam przeszkodę, aby dezygnować cel. Można więc wychylić śmigłowiec na moment strzału i znów schować się za budynki, teren czy nawet drzewa. Boty w grze atakują wroga, kiedy widzą jego, powiedzmy, centrum, więc nie powinny strzelać w kulę M M S-u, więc bezpiecznie możemy prowadzić, e, pocisk. Ponieważ pocisk w pierwszej fazie lotu opada, pierwsze dwieście stóp przed śmigłowcem powinno być piętnaście stóp poniżej poziomu śmigłowca, po to, aby pocisk nie uderzył w ewentualne przeszkody. Pomimo tego, że M M S będzie się stabilizował do ziemi, czyli na przykład jeżeli wskazuje tego żołnierza na dachu, to wydawać się może, że wskazuje tego żołnierza, ale tak naprawdę M M S jest ustabilizowany do ziemi. Natomiast jeżeli chodzi o laser, to laser faktycznie będzie wskazywał tą jednostkę, czyli ustawienie M M S-u w ten sposób faktycznie naprowadzi, powinien naprowadzić pocisk na ten cel.